Witajcie serdecznie, Anna Wiliczyńska, portal warzywa.pl. Dziś jesteśmy na giełdzie owocowo-warzywnej Rybitwy, Kraków. Jesteśmy na jednym z tutaj z pojazdów. Pan spod Krakowa sprzedaje kapustę młodą. Odmiana Betel. Tak dzisiaj się prezentuje. Cena główki tutaj producenci mówią około 5 zł za sztukę. No wiadomo, hurt, duży hurt, to troszkę ta cena będzie niższa. Ta główka dzisiaj ma wagę około 1,5 kg. I tu mamy szósteczki, proszę zobaczyć. Piękna jakość. Producent spod Krakowa oczywiście pozdrawia wszystkich naszych czytelników. Mili Państwo, jeszcze z tego miejsca chciałabym zachęcić do prenumeraty miesięcznika Warzywa.